To, co Bóg chce, to, co Jezus pragnie, jestem przekonany, aby to zabrnęło jak najdalej, abyśmy głosili tą Ewangelię. I jedna z rzeczy, która jest napisana w Słowie, to to, że ta Ewangelia będzie głoszona wszędzie. I teraz wiecie, kiedy poczytasz statystyki, a ja liczbami was nie zaleję teraz, to dowiesz się, że już bardzo, bardzo, bardzo dużo miejsc, o których byś nawet nie pomyślał, mają telefony. Jeżeli mają telefony i mają internet, możemy do nich dotrzeć z Ewangelią. Pomyśl nagle, jak Ewangelia staje się bliska wszędzie i ten warunek przed przyjściem Chrystusa jest łatwy do spełnienia. Ale naszym zadaniem jest zrobić wszystko, co możemy w naszym ogródku, w naszym miejscu. Jak efektywnie i efektownie ewangelizować? Efektywnie i efektownie. Jak ma być owoc? Jakiego owocu chce Chrystus? Chrystus nie chce, żebyśmy ewangelizowali, kropka. Chrystus chce, abyśmy ewangelizując czynili uczniami. A to jest różnica. Ponieważ jeżeli ja zrodzę dziecko i uciekam od kobiety i mówię, wychowaj je, to ja analogicznie pogłosiłem komuś Ewangelię i zostawiłem. Jeżeli ja głoszę Ewangelię i zostawiam tych ludzi na pastwę losu, a to nie będzie na pastwę losu, ale okej, niech będzie, że losu. Zostawiasz tych ludzi i nie wprowadzamy ich na drogę uczniostwa, to oni nie będą światłem dla innych. Ponieważ najpierw, co się musi wydarzyć z człowiekiem, który się na nowo naradza, jest to służba oliwy i wina. Historia o dobrym Samarytaninie. Pobili gościa, leży przy drodze. Kto go minął? Minął go gość pobitego, minął go chłop ze świątyni. Przecież my mamy nieść pomoc, ale on był całkowicie obojętny, on był zajęty swoimi interesami. I tak go mijali, mijali, aż tu nagle Samarytanin. No i on tak patrzy i wziął go. I wiecie, co jest napisane? Że obmył jego rany oliwą i winem. Pojawia się tam wino, pojawia się tam oliwa. Następnie zawiózł go do gospody. Zapłacił właścicielowi gospody i mówi, szok, co? Już widzicie to? I mówi, zajmij się nim, A jeżeli trzeba będzie jeszcze coś tu dołożyć, zapłacić więcej czy coś, to ja tu podjadę i ureguluję rachunek. Co to jest? To jest na drodze pobity, to jest człowiek bez Chrystusa. To jest pobity człowiek bez Chrystusa, który leży, ponieważ człowiek bez Chrystusa nie może być niepobity. Jest bez życia, jest duchowo martwy. Martwy to nawet więcej niż pobity, ale trzymajmy się terminologii. Leży pobity przez rzeczywistość, przez otaczającą go ciemność. Nie ma w nim prawdziwej radości, satysfakcji, miłości, spełnienia. Dlaczego? Bo ta wolność jest tylko w Chrystusie, którego on nie ma. Kim jest ten Samarytanin? Podjeżdża i opatruje jego rany. Pokazuje mi to, że najpierw potrzebujemy poświęcić czas dla osób, które poznają Chrystusa, aby dać im się wylizać. Jeżeli za wcześnie wejdą w służbę, to skończy się to katastrofalnie. Najpierw potrzebują mieć oliwę, wino. Co to jest? To jest służba miłosierdzia, to jest służba ducha, to jest służba pojednania. To jest miejsce, w którym my obmywamy dla nich rany. Ale czym? Oliwą. Szok. Sam głoszę i sam jestem szok. To jest tak piękne, co ta, co ta historia do nas mówi. Więc co się dzieje? On obmywa jego rany, wsadza go na transporter i gdzie go daje? Do gospody. I mówi, zajmijcie się nim w gospodzie, a ja wrócę. Czym jest gospoda? Kościół. Chrystus powierzy nam ludzi w naszych kościołach, jeśli my będziemy zdolni się nimi zająć, zatroszczyć, opatrzyć ich rany i wyposażyć. Kiedy czytamy drugi rozdział Dziejów Apostolskich, w ostatnim wersecie jest napisane, a Pan codziennie pomnażał liczbę tych, którzy byli zbawieni. Kto pomnażał? Więc kto był odpowiedzialny za dostawę? Pan nie da nam ludzi do naszych kościołów, jeżeli oni pójdą na stracenie, bo my nie mamy ani oliwy, ani wina, ani gospody. W tej gospodzie musi być jakiś kumaty człowiek, któremu można zaufać, któremu Chrystus może powiedzieć, hej, tu kolejny pobity w tym domu, wy się o niego zatroszcie. Ja daję wam zasoby, dary wam daję, daję wam urzędy, daję wam Ducha Świętego, daję wam wszelkie narzędzia, zajmijcie się nimi. Gospoda, która się nie rozwija, musi sobie zadać pytanie, czy jest godna zaufania, czy Samarytanin dostarczy ci tam ludzi. Czy Chrystus zaufa takiej gospodzie, aby wysłać tam pięćdziesięciu pobitych za tydzień w niedzielę, aby się nimi tam zatroszczyć? I to otwiera problem docelowy, który chciałem poruszyć. Dopóki nie będziemy mieli dojrzałych uczniów Jezusa, czytaj liderów, którzy żyją dla innych, do tego momentu gospody nie będą się rozwijać. Amen? Możemy zbudować nabożeństwo wokoło niedzielnej charyzmy. Możemy zbudować kościół wokoło hot doga gratis, jak przyjdziesz. Możemy zbudować kościół wokoło programu. Możemy zbudować kościół wokoło, wiecie, no pompę zrobimy, ale pompa, program, hot dog, kawa nie utrzyma ludzi przy życiu. To, co daje życie, to życie Chrystusa, to jest to tchnienie Boże, które musi być w naszych kościołach. Żeby było w naszych kościołach, to to tchnienie nie jest ulokowane w tynku, ale w ludzkich życiach, którzy tam są. Namaszczenie nie spoczywa na tynku, na podłodze. Namaszczenie spoczywa na ludziach. Pan chce namaszczać swój lud. Pan chce namaszczać swoje służebnice i swoich generałów w swoich szeregach. Pan chce. Słuchajcie, jeżeli słowo mówi, że jak ludzie nie zaczną mówić, to kamienie Pan wzbudzi, to uwierz mi, kwalifikujesz się. Kwalifikujesz się. Kiedy czytam Biblię, to mam wrażenie, że to są ciągłe poszukiwania, kogo poślę. Pan mówi, nie módlcie się o żniwo, bo żniwo jest. Módlcie się o robotników, bo ich nie ma. Kto to jest robotnik, a kto to żniwo? Żniwo reprezentuje zebranie ludzkich żyć, dusz. Konwertyci, ci, którzy się nawracają, to symbolizuje żniwo. Czym są robotnicy? Robotnicy to nie są tylko, którzy sieją. A więc pogłosiłem Ewangelię, byłem na rynku, mówiłem. Robotnik to ktoś więcej niż tylko przyjeżdża i sieje. Robotnik to ten, który dba o to żniwo, który wyposaża. Więc kiedy minie ten czas służby oliwy, służby wina, Ducha Świętego, kiedy minie ten czas tego miłosierdzia Pana, które po prostu leczy i nic więcej od ciebie nie chce, mówi, odpocznij, moje dziecko, jesteś zmęczony, musisz nabrać sił. Ale widzisz, po pewnym czasie ludzie stają na nogi, ale tak się za, za, zadomowili w klimacie oliwy i wina, że są już dorosłymi, uzdrowionymi ludźmi i dalej mówią amku.
I wiecie, i w Biblii jest napisane o tym, że do pewnego miejsca powinniśmy być karmieni mlekiem, ale później potrzebujemy otrzymać pokarm stały. W Biblii nie ma jednostki czasu wyszczególnionej w słowie, która mówi, po takim a takim to czasie musisz już być w miejscu pokarmu stałego i reprezentować pewien poziom. Nie ma. Ale jest jedna historia, która jest taką moją prywatną interpretacją i nie robię z tego tezy, ale tylko chcę pokazać, że jest pewna historia, w której przyszedł ktoś, załatwił sprawę z winnicą i mówi, wrócę. Wiecie, jaki tam okres padł? Kto pamięta? Trzy lata. Wrócę do mojej winnicy i zobaczę, co tam się dzieje. Śmiem powiedzieć, na podstawie nie tego wersetu, żeby nie budować jakiejś teologii, ale na podstawie obserwowania tego, co się dzieje, że trzy lata to jest długi i wystarczający czas, żeby pomyśleć już o zmianie diety z mleka na coś stalszego. Nie mówię, że to jest optymalny czas, ale uważam, że jest sens. Natomiast jedno wiem na pewno. Jeżeli ktoś naście lat żyje na mleku, coś jest nie halo. Więc teraz czym się charakteryzuje ten pokarm stały? Do czego on ma nas zabrać? Jaki jest tego cel? On, ten pokarm stały, kiedy moje dziecko piło tylko mleko, no ja mu nie dałem tej kolumny do przeniesienia i mówię, e młody, przenoś tą kolumnę. Ale dzisiaj Dawidek chętnie by nią rzucił. Dlaczego? Bo je i naprawdę umie huknąć. Jak się zabierze za pizzę, to trzeba zabrać, bo z pudełkiem zje. Je pokarm stały. Jest inna siła. Dieta powoduje, inny stały pokarm powoduje nowe możliwości, nowe zdolności, możesz więcej. Więc jeżeli masz wydostać się, patrzcie, objawienia, otwórzmy umysły. Jeżeli mówi nam słowo, że mamy wydobyć się z mleka do pokarmu stałego, to znaczy, że jesteśmy teraz gotowi zrobić coś więcej, a tych z mlekiem zawsze będzie pod dostatkiem, bo to jest też żniwo, które wchodzi. Więc co my, karmiący się pokarmem stałym, mamy do tych z mlekiem? No to, że my mamy ich wychować. I to się nazywa uczniostwo. To się nazywa prowadzenie ludzi w uczniostwie. Jeżeli my jedyne, co robimy, to patrzymy na człowieka na ulicy i mówimy, Pan Jezus cię kocha, szybko się tu ze mną pomódl modlitwą, jeszcze nie rozumiesz co, ale może się kiedyś dowiesz. Powiedz, Panie Jezu, dziękuję Ci i oddaję Ci moje życie, jestem zbawiony. Amen. Chłop pyta, co się wydarzyło? Mówisz, zbawiony jesteś.
Ale jak? W którym momencie? Wczoraj było o pieczęci. Teraz, kiedy czytamy ten werset o tym, że jest, jest historia o drodze wąskiej i o szerokiej i o tym, że jest tam brama. Tam w tej historii jest brama, pamiętacie? Ciekawe jest, że brama jest jako wejście na drogę. Brama symbolizuje zbawienie. Droga symbolizuje uczniostwo. My musimy zmienić mentalność i przestać rzucać tylko ludźmi pod bramę zbawienia. Musimy zrozumieć, że zbawienie nie jest końcem. Zbawienie jest początkiem nowego życia. Więc my, kiedy ludzie są zbawiani, my wprowadzamy ich na drogę. Jaką? Drogę uczniostwa. To dlatego droga jest ta kręta, dziwna, wąska, bo ona nie jest wygodna do chodzenia. Ludzie nie lubią wybierać nie, niewygodnej, niebezpiecznej, wąskiej drogi. Oni, oni wolą wybrać taką, wiesz, że nawet jak zaśniesz za kółkiem, to się nie wywrócisz. Autostrada. I czym jest ta droga uczniostwa? Droga uczniostwa, charakterystyczna rzecz numer jeden dla drogi uczniostwa brzmi: weź swój krzyż i pójdź za mną. Weź swój krzyż i pójdź za mną. Droga uczniostwa nie mówi nam, tutaj jest czerwona wykładzina, tu są dolary, tu euro, tu zdrowie, tu powodzenie. Tak, jest tam też miejsce na błogosławieństwo. Tak, jest tam też miejsce na prosperowanie. Tak, jest tam uzdrowienie, ponieważ greckie słowo od słowa zbawienia w polskim to słowo sozo, które tyczy się też uzdrowienia. Ale my nie idziemy do Chrystusa po to, żeby mieć pieniądze, albo żeby On był naszym dżinem, który będzie nam spełniał nasze zachcianki. Jezus powiedział, weź swój krzyż i pójdź za mną. A to jest Ewangelia, której my nie lubimy. Weź swój krzyż, zaprzyj się samego siebie, chłopie. Myślisz, że ja mam mało problemów w życiu? Żebym ja jeszcze się miał zaprzeć samego siebie? Ja w tym, co mam, ledwo mam czas dla siebie i jeszcze w tym, co mi zostało, mam się zaprzeć siebie? A daj ty spokój, to nie dla mnie. Ja teraz firmę prowadzę. Wow. Jezus powiedział, albo rzucasz wszystko, to nie znaczy ucinasz i nie znaczy, że rezygnujesz z pracy, wyganiasz żonę, męża z domu i dzieci. Nie, nie, nie. Oznacza to, że teraz wszystko zostaje podporządkowane pod ten nowy event. Jaki? Teraz Chrystus jest celem. Teraz Jego Droga jest moją drogą. Teraz Jego priorytety są moimi priorytetami. Jaki jest priorytet Chrystusa? Zbawienie, zbawienie, uczniostwo. Dawaj, robimy. Przygotowujemy Kościół. Przygotowujemy Kościół. Przygotowanie Kościoła to jest wyposażenie Kościoła. Efezjan cztery, jedenaście, dwanaście, Biblia do nas mówi wyraźnie o tym, że Bóg ustanowił pięcioraką służbę apostołów, proroków, ewangelistów, nauczycieli i pasterzy. Po co? Ustanowił ich po to, aby zrobili całą robotę. Nie, tak nie jest napisane. Napisane jest, że On ustanowił te pięć urzędów po to, aby te pięć urzędów wyposażało świętych wszystkich do dzieła posługiwania. Jeśli jesteś nowonarodzoną osobą i masz na sobie pieczątkę Ducha Świętego i jesteś własnością Bożą, kazanie z wczoraj, to jesteś święty. To musisz sobie tak załapać, okej? Święci nie tylko na witrażach. Wszyscy my, którzy jesteśmy odkupieni krwią, jesteśmy święci, okej? Jeżeli chcesz w oknie wywieźć swoje zdjęcie, jesteś święty. My mamy zamieszanie. Ja nie, ja nie jestem święty. Jesteś! Jeżeli jesteś nabyty drogocenną krwią Jezusa Chrystusa, jeśli jesteś zbawiony, odrodzony z Bożego Ducha i wody, jeżeli się na nowo narodziłeś i jest na tobie pieczęć Ducha Świętego, którą jesteśmy zapieczętowani na dni ostatnie i jesteśmy własnością Pana, jesteśmy święci. Teraz, jeżeli wszyscy są święci, to znaczy, że Kościół, czyli jego członkowie, to święci. Kiedy czytamy teraz jeszcze raz Efezjan cztery, jedenaście, dwanaście, Pan ustanowił pięcioraką służbę, aby ci wyposażali świętych do dzieła posługiwania. Czyli kto jest powołany do dzieła posługiwania? Wszyscy święci. A więc kto ma być tym robotnikiem na żniwie? Wszyscy. Dlaczego nie są wszyscy? To na to trzeba by już sobie odpowiedzieć. I Chrystus mówi, nie módlcie się o żniwo, módlcie się o robotników, bo ich jest mało. A więc robotnik na żniwie to ten, który nie przynosi hańby ojcu. O człowieku, teraz to dałeś. Jest to napisane w słowie. Syn, który zasypia w żniwa, przynosi ojcu hańbę. Więc wszyscy święci są zaplanowani do dzieła posługiwania. Pięcioraka służba, a więc osoby, które na przykład tutaj, pastor Leszek wstaje, co on robi? On wyposaża z tego urzędu jednego z pięciu. Pastor Adam wstaje, on w tym urzędzie wyposaża. Osoby, które przyjeżdżają, wyposażają. Nof School, co to jest nof School? To jest miejsce, gdzie urzędy stają i wyposażają. Oni nie mają zrobić całej pracy. Więc kiedy ja przyjeżdżam na niedzielne nabożeństwo Utożsamiam się jako członek jakiegoś zboru. Kiedy ja przyjeżdżam na Nof School jako student, z jaką mentalnością? Hmm, ciekawe, co nowego mi powiedzą. What? Nie, stop. Co ja się nauczę, aby w efektywniejszy sposób służyć Bogu? Jak służyć? Zapierając się samego i biorąc krzyż. Wiecie, my mamy tak pokręcone definicje na temat służby. Kiedyś ktoś mi powiedział, co to za służba, co to za ciężary, chłopie. Samoloty, hotele, ofiary. Żyć nie umierać. Ja mówię, dawaj się zamienimy. Tydzień ze mną pożyj, jak dożyjesz, to cud. Dawaj, tydzień. Podzielę się dziesięciną hejtem, dziesięć procent. Dawaj, pożyjemy. Weź ten balast, weź to brzemię za ten kraj, weź to, co Bóg wkłada. Ponieśmy to razem, pobawmy się troszeczkę. Dawaj, po-, pojeździmy razem na karuzeli, będzie fajnie. My myślimy, że służba to marynarka, honory, brawa. Wiecie, to stać tu, to nagroda. Ale orka jest trzysta sześćdziesiąt pięć dni w roku. To są takie momenty fiesty, to są momenty takiej celebracji, to są momenty, które ja chłonę. Dlatego się tak gapię na was, jak uwielbiacie, bo ja cały rok o tym myślę. O, tam jak śpiewają, wow. Bo ja cały rok to słyszę, a teraz to widzę. Dlatego służba to mniej mnie, więcej Jego. I to nie jest hasło na sobotnią wieczorną sesję. To jest trudna rzeczywistość do uzyskania dla ludzi we współczesnym świecie dwudziestego pierwszego wieku, w którym jest materializm, konsumpcjonizm i tak dalej. Nie umiem tego powiedzieć. Wiecie, o co mi chodzi. W którym się skupiamy na sobie, swoich potrzebach. Siódma zmywarka, ósmy samochód, czwarty helikopter, wersja eko, drugi prodziż do skrzydełek i tak dalej, i tak dalej. Rozumiecie? I tego tak jest dużo, tak dużo, że ja nie wiem, kiedy zdążę coś zrobić dla Pana. O Boże, już trzydzieści lat temu się nawróciłem. Jak to szybko minęło, te prodziże naprawdę wzięły nasz czas. Nagle te błogosławieństwo, zamiast być wdzięcznym Bogu za prodziż, staje się przekleństwem, bo przeklęte jest wszystko, co staje na twojej drodze do wypełnienia się Bożego planu w twoim życiu. Come on! Come on! Oznacza to, że my potrzebujemy spojrzeć z większą perspektywą na nasz kraj. I powiedzieć sobie, a to nie chodzi o mnie. To jest rewolucja, którą musisz doznać, zanim wejdziesz w służbę. Dopóki myślisz, że w służbie chodzi o ciebie, nikt ci służby nie da. Służba to zapieranie się własnego ja dla życia innych ludzi. Po drodze spływają błogosławieństwa twojego oddania Panu i Bóg też o tym mówi. Ale dziś nie chcę was kusić blesami, które są po drodze.
Życie dla Pana to zapieranie się samego siebie i idziesz i służysz innym. Robisz wszystko, aby wypełnić Boży plan, który On dał w twoim życiu, aby zrobić to, co jest w Jego sercu. A w Jego sercu jest gotowy Kościół bez skazy, bez zmarszczki. I Ewangelia, która jest głoszona w mocy i w sile, gdzie bierzemy tych ludzi i nie rzucamy nimi pod bramę, zapisując w statystykach, że się ludzie nawrócili, tylko wprowadzamy ich na drogę uczniostwa po to, aby uczynić ich uczniami, po to, aby później oni mogli uczynić innych uczniami. Ale jeżeli skupimy się tylko na tym, aby konsumować, aby przyjść w niedzielę na nabożeństwo, albo nawet tam trzy razy w tygodniu i całe nasze chrześcijaństwo kręci się wokoło. Panie, przyszedłem, aby poczuć Twoją obecność. Rok później, Panie, jestem tu, aby poczuć Twoją obecność. W międzyczasie tysiąc ludzi umarło w mieście, poszło do piekła. Panie, jestem tu po to, aby poczuć Twoją obecność. Panie, jestem tu, abyś uzdrowił mój paznokieć. Panie, jestem tutaj, abyś mi pomógł w trudnej sytuacji. Czytasz słowo, ale jak? Przez jaką soczewkę? Dawid w pieczarze. Przez swoją soczewkę czytasz. Szukasz miejsc, w których się utożsamiasz. Ciągle chodzi o ciebie. Pomódlcie się o mnie. Jesteś na liście modlitewnej tylko dlatego, żeby inni się mogli o ciebie pomodlić. Przyjeżdżasz na konferencję, dlaczego? Bo potrzebujesz przełomu. I nagle odkrywasz, że lata lecą, a kręci się wszystko wokoło ciebie. To dokładnie jak Chrystus, tylko pełna sprzeczność. Bo Chrystus powiedział, nie przyszedłem ja, aby mi służono, ale przyszedłem po to, aby służyć. Im bardziej stajesz się jak Chrystus, to jest do tego rtęć w termometrze, którą można to zmierzyć. Jest owoc. Jaki owoc? Jest owoc Chrystusowy w tobie, ale jest też owoc twojej służby, jeżeli jesteś już na etapie służby, że są ludzie wokoło ciebie, którzy stali się duchowymi dziećmi i mówisz, proszę bardzo, Panie Jezu, dałeś mi dwie osoby, oto cztery kolejne. A wtedy ci Pan mówi, dobrze, sługo dobry i wierny. Panie, dałeś mi jedną osobę, tą jedną panią z piętra wyżej, sześćdziesiąt osiem lat, pani Jadzia. Proszę bardzo, pani Jadzia ochrzczona, pani Jadzia się modli, pani Jadzia nawet krzyczy święty, święty, święty na tiocie. Pan Jezus mówi, dobrze, sługo dobry i wierny, kawał dobrej roboty. Nagle się tamten odzywa, co czterech przeprowadzi, mówi, o Panie Jezu, ale co ty mówisz tak samo do niego jak do mnie? Ja wykręciłem więcej, ale ja powierzyłem tobie więcej, więc więcej od ciebie wymagam, bo takie jest moje prawo. Widzisz, my się ciągle ścigamy, kto ma większy zbór, kto ma większą służbę, kto ma większego lajka, kto dłuższy mikrofon. Po co to wszystko?
To jest bez sensu. Ścigajmy się o to, gdzie bardziej Chrystus jest uwielbiony, gdzie więcej ludzi poznaje imię Jezusa. A cała chwała należy się tylko jednemu imieniu, a Jego imię to...